Słyszałeś coś?
Kto nas budzi o tej porze?
Chodźmy dalej spać.
Wstawać, nieroby, czas ruszać na ziemię.
Na ziemię? Ale to tak daleko.
Macie ważną sprawę do załatwienia, więc migaczem do Betlejem.
Staniemy chociaż na taksówkę?
Dziś taksówka nie jeździ, święty Piotr ma wolne, a tylko on z nas ma prawo jazdy. Weźcie nogi z zapas, pobiegnijcie, będzie szybciej.
Och, jak ja wyglądam! Przytyłam chyba z dziesięć kilo. Muszę odłożyć ciasteczka na bok.
Czy to jest Maryja?
Tak, to ja. A tak w ogóle, to kim wy jesteście? Czy nie wiecie, że to prywatna stodoła? Znajdźcie sobie swoją.
Maryjo, nie przytyłaś od ciastek. Jesteś w stanie błogosławionym i to za sprawą boską. Nie pytaj nas, bo nie wiemy, jak to się stało. To jest pokręcone jak wypełnianie pitu. Po prostu urodzisz syna i nadasz mu na imię Jezus.
Tak, my też sądzimy, że Jarek byłoby ładniej, ale szef jest wymagający.
Cześć, kochanie. Patrz, jakie nam filety kupiłem. O, Maria, to ty?
Tak, to ja. A dlaczego pytasz?
Myślałem, że ty to twoja mama. Coraz bardziej się do niej upodabniasz. Masz odłożyć ciasteczka.
To nie od ciastek, jestem w stanie błogosławionym. A tak w ogóle, jak śmiesz tak o mnie mówić?
Ach, jakoś tak. Kim wy jesteście? Ale on się jeszcze nie narodził. Przyjdźcie zaraz.
Ludzi tłum przez miasto gna, dziś kole...
Jakie słodkie dziecko. No proszę. Kim wy jesteście?
Pasterzami!
Ale co wy tutaj robicie?
Przyszliśmy do Jezusa. Proszę, oto szalik Lecha Poznań. A tu piłka. Będzie miał chłopak co robić, jak się będzie nudził. A tu wejściówki na mecz. W piątek gramy z pasterzami z Bolesławca. Mam nadzieję, że przyjdziecie.
Tak, chętnie. Zapomniałam. Ewka nas zaprosiła na swoje imieniny, więc nie wiem, czy się zjawimy.
Ale fajny jest ten szalik, no naprawdę. Powiesimy sobie nad kominkiem.
Słucham, do kogo panowie? Do Jezusa. My też, to zróbmy imprezę.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
O, ale się natańczyłam. Ostatnio tak dobrze się bawiłam na balu maturalnym. A tak w ogóle, to po co wy tutaj przyszliście?
Ale jakaś pierwszorzędna biżuteria, o. To może teraz... A masz coś do jedzenia?
Tak, mam paczkę ciastek.
Ale paczka ciastek, no wiesz co, na parę osób.
Spokojnie, starczy.
Ale to są filety. No trudno. To może teraz coś zaśpiewamy. Chodźcie!
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem zrobi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania.
A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują spełnienia i spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znów upłynie życia rok, wszystko będzie tak jak trzeba, z udziałem lub bez udziału nieba. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie?
Dziękuję bardzo.